Dzień dobry. Dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty grudzień. Patrzcie. To jest pozamykane. Pozamykane. No jedziemy do centrum. Do galerii. Triada. Piszę Triada. Wi-, Winkelcentrum. I patrzcie, co tu jest. Nic o bankę. Co tu jest? Piszę owo informacji, owo regels. Mondkapje eraf. De hoeft niet. Nie nodig. Mówię, żeby ściągnął tą maskę, bo straszy ludzi. Jesteśmy w centrum. Patrzcie, tu jest zamknięte. Tu jest otwarte. Specjalny wirus. Zastraszają was, a wy się słuchacie. Jest absurd i to mówić policji w oczy i wszystkim dookoła, że ten mondkapjes... Mondkapje eraf! Hoeft niet de mondkapjes. Nee, kan niet. Geen wirus, geen pandemie. Ja. <clears throat> Tu sklep z alkoholem jest otwarty. Nie ma epidemii. Co jest grane? Dlatego kłamstwo wiele razy powielane staje się rzeczywistością. A dla mnie kłamstwo jest kłamstwem. Hej!
Heb je, heb je nog steeds geen mondkapje op?
<laughs>
En in de winkel ook niet?
Nee, o, o, nee, hoeft niet mondkapjes.
Huh?
Hoeft niet mondkapjes.
Nee, hè?
Mówię, nie trzeba masek. Ich...
Ja, maar je moet in de winkel, toch?
Nee.
Jij doet niet.
Nee, dit is absurd.
Hè?
Ik vertel nu is vader, Król Chrystus Emanuel.
Ja.
Jij weet ik, hè? Dit is één God, één vader.
Ja.
Voor ons is uh, zoon i dokters, of een vader.
Ja.
Eén vader.
Ja.
Hoeft niet de bank.
Nee, hè?
Nee, hoeft niet. Ik gewoon normaal lopen i, i boodschapje doen.
Ja, ja, <laughs> oké.
Ja.
Ik vind jou dapper.
Ja.
Ja.
A ja mówię, idę do sklepu zrobić zakupy, bo ja się nie słucham e, systemu tego świata. Widzimy, jestem bez maski, nic nie mamy do ukrycia. Ja normalnie robię zakupy. Naszym orędownikiem, zbawicielem jest e, Król Chrystus Emanuel.
Pozdrawiam, błogosławię w imieniu naszego Ojca Króla Emanuela.